I co z nim zrobili?
Wzięli do jaskini, o tam.
Zjedliście go?
Nie, on kościsty, niedobry, ble. Og mu kazał buty robić dla Oga, Poga i Roga.
Po co wam buty?
Człowieki noszą, to Og, Pog i Rog też chcą. Będą wielkie pany, jak człowieki.
Bywaj.
A więc mamy już jakieś...
Jaskinia trolli musi być gdzieś blisko.
Więc mamy informację, że informator, którego szukamy, znajduje się w jaskini trolli, więc to wejście musi gdzieś być blisko. Prawdopodobnie to będzie ta lokalizacja. Mam nadzieję, że te trolle nam tutaj nie...
I cię zabiję.
Jak was ktoś wkurwi, to nie musicie go od razu zabijać.
No proszę, jesteśmy.
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trolle przeklinać.
Geralt? No, kopelat!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie. Sama skóra i kości. No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Nigdzie nie idzie. Siada na dupie. Buty robi.
Widzę, że się zaprzyjaźniliście, ale Talar musi pójść ze mną.
Nigdzie nie idzie. Buty szyje.
Jest mi potrzebny.